Siemanko, witajcie na kanale. Dawno nie było żadnego konkursu, więc postanowiłem przeznaczyć pierwszą ławkę z naszego filmu na temat testów ławek do trzystu złotych do rozdania i ławka Trex Sport T X sto pięćdziesiąt B ląduje w konkursie. Jedyne co musicie zrobić, to napisać, dlaczego właśnie ta ławka powinna trafić do Was i ja wybiorę po tygodniu osobę, do której wyślę tą ławkę. Komentarz, który najbardziej mi się spodoba, zostanie nagrodzony właśnie tą ławką. Zasady są dowolne, napiszcie taki komentarz, żeby po prostu zwrócił moją uwagę, więc tutaj możecie zrobić śmieszny komentarz, możecie zrobić jakiś płaczliwy komentarz. Wszystkie chwyty dozwolone, jak wiecie, po poprzednich konkursach wybierałem różne, y, komentarze, które zwyciężały, także teraz pora na Was, żeby się popisać. Ja tylko dodam, że ta ławka jest do stu pięćdziesięciu kilogramów.
Jak widać, na razie chyba się nic nie rusza. Ciężko mi jest dźwigać trzydzieści pięć kilo na stronę jeszcze gadać, ale jak widzicie, ławka daje radę, nic się nie zrywa.
Ta ławka jest do stu pięćdziesięciu kilogramów, jest składana, jest regulowana. Moim zdaniem bardzo fajny produkt, jeśli chodzi o mniejsze ciężary albo na przykład trening z hantlami. Wiem, że jest sporo osób takich, którzy sobie ćwiczą w domu tylko z hantlami na mniejszych ciężarach. Ławkę po skończonym treningu możecie sobie złożyć jednym wyciągnięciem zawleczki. I co ciekawe, też, y, ławka jest złożona w momencie, przychodzi do Was złożona. Ja tak samo mam oryginalny karton z niej, ona była użyta tylko do filmu z, y, z testami ławek. Jak ktoś nie widział, to zapraszam do oglądania. Więc to jest praktycznie nowa ławka, która trafi do jednego z moich widzów. Spakuję ją w oryginalnym kartonie, więc macie ławkę, praktycznie nówkę. Zapraszam wszystkich do udziału. Udostępniajcie ten film, łapka w górę, tak żeby jak najwięcej osób dowiedziało się o konkursie, chociaż z drugiej strony będzie to wasza konkurencja, więc w waszym interesie nie jest, żeby udostępniać ten film. Życzę powodzenia w konkursie. Oczywiście wkrótce będą też kolejne. Liczyłem, że szybciej osiągniemy te pięć tysięcy subów, ale coś tutaj mi się opieprzacie na kanale, więc na razie następnego konkursu jubileuszowego nie będzie. Jak się postaracie i wykręcimy pięć tysięcy subów, to wydaje mi się, że nagrody będą całkiem w porządku, ale o tym wkrótce, bo na razie jeszcze nam trochę tych subów brakuje. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i powodzenia. Hej!